Dobrze, witam was też, moi drodzy, na nowym odcinku. Tak, to nie jest żart, oczywiście mówię całkiem poważnie, tak do, dla was, dla ciebie, dla siebie oczywiście. Nowy filmik, tak, nowy materiał, nowy wy, nowy ty, nowy ja. Oczywiście nowy filmik. Ja wam obiecałem wczoraj, tak napisałem wam w tym notatniku, prawda, że ten filmik będzie oczywiście, bo ja to też kupiłem wczoraj, więc wiadomo, że wczoraj filmiku nie było, tak, bo miałem inne rzeczy na głowie, ale dzisiaj już ten filmik robię, tak, bo ja wiem, że nie jadam obiadu, oczywiście wiem, że nie jadam obiadu, bo ja wypiłem tylko kawę, tak, wziąłem tabletki i tak dalej, ale e, oczywiście no, ubrać się ubiorę za chwilę, tak w to nie wątpię, bo z ubraniami macie łączonego posta, więc macie to, że raz macie osobno, więc zachęcam do zobaczenia, bo, bo ten filmik dotyczy nie codzienności, tak nie codzienności, tylko testingu, tak, bo naszych twórcze sprawy też to będzie, tak, będą inne rzeczy, tak, to powiem, to powiem, to powiem, oczywiście wiem, e, bo to, co muszę powiedzieć na aktualne tematy i bieżące powiem, oczywiście spokojnie to powiem, ale wiecie, że główny temat filmu, tak, jest testing tego żelka, tak, o smaku banana, czyli specjalnego żelka, tak, e, jakie opakowanie żelków to wy wiecie, prawda? No właśnie. I dzisiaj testujemy jeszcze napój, czyli w sumie dwa, dwa napoje, tak? E, robimy na taka, taka, tak? Na komary? No. Musi pajacować, nie? A nie wy, tylko to, nie? Bo, bo ten gaz musi tu wkurzać, nie? No. E, więc gazowany owoc, tak, Hortex z pomarańczą. No pomarańcze to jest typowy posmak, wiem, ale no skoro jest to jakaś z sokiem, tak, jest to y, jakiś specjalny napój, no to musi, musi być testing oczywiście. Testingi, te, testingów dawno nie było, tak, jakiś czas temu były trzy testingi, tak, jak nie dwa, więc zachęcam do zobaczenia tamtych, a zapraszam na ten oczywiście, bo na tym odcinku będziemy testować dwie, dwie rzeczy, tak, naraz, czyli dzisiaj dwa naraz, czyli i to, i to. Tak? Czyli coś, czyli coś do jedzonka i coś do picia. Ok, mam nadzieję, że to będzie dobre, oczywiście, bo to o to ja się nie martwię, oczywiście, o to za bardzo nie. Bardziej ciekawi mnie banan, prawda? Smak banana. Was pewnie też, no właśnie. Ale spokojnie, przekonamy się później, więc spokojnie, to temat filmu jest to i to. Ale najpierw nasze rzeczy będą, najpierw nasze rzeczy, tak, a potem będziemy testować to i to. Dobra, okej? Bo ja tu mam jeszcze smak brzoskwini, tak? Oczywiście, ja tu mam jeszcze smak brzoskwiniowy, też ciekawy smak, ale tego testować nie będziemy, tak, bo ja i tak za dużo będę jadł przed obiadem tak słodkiego, w sensie tego żelka, tak, a bo ten żelek najwyżej, ja go mam zostawiony na czarną godzinę, tak, więc spokojnie, dzisiaj go nie będziemy testować, dzisiaj nie, dzisiaj będziemy testować banana, tak, ale smak brzoskwiniowy tutaj w razie czego jest odłożony, tak, tutaj na specjalną strefę, no i jak nie dzisiaj zrobię tak testing z tej brzoskwini, to jutro, my też mamy robić na piekło, tak rozumiem, hej, halo, też na komary, tak, też na malarię? Gołą dupą, tak? No. Ale to nie do was, tylko coś mi tu boli, nie? Nie wiem co, ale coś mnie tu poboli. Bo, to mnie, bo, bo coś mnie tu kuje teraz, wiecie? No właśnie, w brzuchu. No właśnie, koło brzucha. Ja nie wiem, też na taka, taka, tak? Też na malarię robić. No.
E, to nie do was, <laughs> to nie do was, tylko na to, nie? No. Jak nie gaz, to to, co chwilę coś. Ale więc, więc dzisiaj sobie będziemy banana, tak? Nie brzoskwinie, tylko banana. Okej, tak wszystko? Dobra, bo to jest załatwione, tak? Temat brzoskwinki, e, tego żelka to najwyżej jutro tak sobie zrobimy. Jutro, tak dzisiaj nie, ale jutro na spokojnie. Bo ten filmik jest z tego żolka, tak na Instagramie, na YouTubie, bo na YouTubie ja go wydam dzisiaj spokojnie, tak? Bo dzisiaj filmików typowych nie ma tak na YouTubie, oczywiście ja wiem, nie, bo ja mogę stworzyć filmiki, ale wydawał ich na razie nie będę, tak? Bo ja, bo ja pewnie je wydam, no ale to dopiero przed spaniem pewnie. Ale spokojnie tam, yy, bo, bo, bo teraz typowych filmików nie ma tak żadnych, ale nie wykluczam tego, że przed spaniem, tak jak będę miał gotowe, to wtedy tam jakieś wydam, tak, typowe filmiki. Bo inaczej posty, inaczej filmiki, ale to co będzie, to będzie, no i to tyle. Tak, dobra, bo na razie filmików typowych nowych nie ma, tak ja wiem, ale ten filmik tak fizyczny z kamery, tak, testingiem, z naszymi sprawami, to, to na YouTubie będzie jako pierwsze, tak to na pewno. Na Instagramie jako rolkę też tutaj studyjny materiał, a na YouTubie też jako studyjny filmik, tak, odcinek oczywiście, więc zachęcam do oczekiwania, bo ten materiał będzie dzisiaj na YouTubie, tak tutaj i tutaj. I to wszystko, tak? No. Może przy, mogę przejść do tej rzeczy, bo to dotyczy tej y, ostatniej bieżącej rzeczy, bo, ty, bo ja jej nie podałem ostatnio, tak, bo nie było filmu ostatniego z tego, nie było z kamery, tak, to jest z kamery filmik najnowszy, ale to też jest bieżące, ważne. Zresztą wy to macie jako rolki wydane, tak, na YouTube też, na YouTube macie tylko więcej, tak, to nie wątpię. E, czy, czy zaskoczenie filmiki, tak, są już, są, już są na Insta do zobaczenia, tak, do obejrzenia, czyli z tymi, tymi, tymi odmiennymi widokami, tak, na pewno ten z tym obraz, z obrazkiem łazienki mi się wydaje, taki coś tam jeszcze, prawda, z tym papierem chyba i macie jeszcze trzeci filmik, nie jakiś, więc trzy filmy do zobaczenia macie jako rolki i to zobaczenie tam jest, zachęcam jak najbardziej, bo to tam jest, tak, to jest w razie czego do oglądania, tak, w razie czego z tą kartką była relacja, był post, e, na stronie tego nie było, na YouTube tego nie było, bez przesady, tak, to, to dotyczy tylko Instagrama, więc na Instagramie relacja i post z tą kartką było, zachęcam do zobaczenia, bo to też tam było, tak, z tą kartką, teraz mówię fizycznie o niej, tak, i to tyle, tak, z tej kwestii, no. No to, co chciałem z tego powiedzieć, to powiedziałem, tak, a filmiki do zobaczenia jako żorki macie, zachęcam, to tam jest. Wiecie, żorki, żorki to też są wydania, tak, fizycznie ich nie ma, oczywiście, tak, tak jak odcinku fizycznie ich nie ma, ale e, do oglądania są, tak, do, do udostępnienia, streamingu, tak i tak dalej, tak, tak, tak jak obą wersją na przykład, nie? No właśnie, i filmikowe ery, tak, weź here. No dobra, bo oczywiście to jest temat filmu, tak, to nie wątpię, tak, ale zanim do tego jeszcze przejdziemy, tak, że sobie popiję wody yy, z kranu, tak, nie powinienem być z kranu, ale okej. Okay. No pot tu musi pajacować, pot, nie? Znowu, no właśnie się wczoraj myłem, a pot musi pajacować, więc znowu też robimy na malarię, tak, dzisiaj, nago. No. Ale to nie do was, nie tylko na pot, bo on, on chce iść na malarię i to widać, nie? No. Pójdziesz na pająki, tak? Pójdziesz, no, na pytony.
O matko boska, nie da się, no, nie da się. No nie chodzi o was, nie? No. Więc oczywiście to tam jest, tak, natomiast, e, bo filmików typowych nie ma, tak, dzisiaj, na, na razie, na ten moment żadnych nowych nie ma, tak, ja je stworzę wtedy, jak ja je stworzę, wtedy ja je mogę wydać, tak, przed spaniem, a posty na YouTube wczoraj macie, tak, wiecie, jakie dałem, a dzisiaj, e, tak, jakie będą, takie będą, tak, ja planowo nie będę, ale to co tam, to dam, tak, to co ja robię zdjęcia dzisiaj, tak, osobno i razem, to wtedy ja to dam w formie postów, tak, ewentualnie to, czego nie było, na, nie będzie na postach, to będą, to będzie na filmikach, dobra? I to wszystko, tak, to, to powiedziane, to powiedziane, tak, bo na Instagramie materiały jakieś na Instagramie macie z nocy, macie z, z spaniem, tak, ma, macie materiały to, macie tu, macie jeszcze materiały te najświeższe dodane, tak, prze, przeze mnie, to przed chwilą dałem, tak, jakieś tam sety i nie, i nie sety. Więc zachęcam do zobaczenia, bo te sety na Instagramie też te materiały są jakieś, tak, to też jest materiał na Instagramie, tak to będzie, jako filmik, tak, ale posty to są inne rzeczy, tak, no, bo posty tam setowe, takie niesetowe macie do oglądania też na Instagramie już. I to tyle, tak? No, no. Bo najważniejsze ery to wiadomo, tak, wolny brzeg, czysty, tak, wanalia, tak, sztorm, e, wolność, tak, odciąż życia, tak, projekt żołnierz, tak, na pewno dobry fak, zimna herbata, e, na pewno tam e, właśnie lód, tak, from the wall, tak, na pewno, tak, to są najważniejsze ery, tak, oczywiście, zresztą tak, są i Ferdis, oczywiście, tak, też, też życie, tak samo ważne jak dobry fak, tak, lód czy zimna herbata, oczywiście. Macie link warianty, macie osobno, tak, macie na Instagramie było, na YouTube było, na stronie było, tak, były setowe, były linkowe, były zestawy, tak, były materiały z kamery, były filmiki twórcze, tak, było, były odnowienia, tak, różnych tych ważności, więc zachęcam do streamingu, bo to jest tam, bo to jest tutaj, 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 tak, fizycznie to będzie tutaj, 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 spokojnie, tak, do słuchania to macie, tak, do słuchania, streamowania, rozmawiania, zachęcam, to najważniejsze, ale oczywiście ewolucja, etapy from the vault, herbata efekcji, odsłony też są ważne, ery, duszko wtyła, popodzielność, tak, życiowe porządki, skrzywdząca, według szaleństwa, creativity, to też są życiowe ery, tak, ja o nich nie mówię, oczywiście o nich rzadko mówię, ale to też są ery życiowe, tak, nie, nie są aż tak bardzo ważne jak są, tak, i dobry fakt, ale to też są ważne ery, tak, bo każda era jest życiowa, studyjna, osobista. I wiem, że u was wychodzi, u ciebie, tak, u mnie też wychodzi, każda era życiowa, tak, warianty osobno. Zresztą wiecie, że ja tworzę warianty po to, żebyście mogli słuchać różnych wersji, tak, bo, bo, bo materiał jest ten sam, oczywiście, ale okładki, ale okładki każdego wariantu są inne, prawda? Zresztą tak będzie fizycznie zresztą do kupienia, bo takich macie wydane te warianty, tak na stronie macie fotki. Jakieś były posty na Instagramie też były posty i relacje, to wiecie, że tego nie fizycznie, tak, tylko dojdzie na kilka walia, pudełka, tak, bluzy, torby i tak dalej, i tak dalej, dobra? No, bo album wersją tak streamingowo, to wiecie, nie? Bo, bo, bo w biografii wiecie, że macie produkt wydaniowy, tak, to album wersją, tak, macie do zimnej herbaty, macie dobry fakt, macie wideo mix streamingu, tak, macie do, do teledysku Loot the Vault, tak, ołutnało się czego, ale wiecie, że tego fizycznie nie ma, tak, ani, ani teledysku do Lód fizycznie nie ma, ani album wersją fizycznie nie ma, ale zimna herbata, dobry fakt, oficer Single C D, tak, winyl C D, bluza torba, to już fizycznie będzie, tak, to będzie fizycznie, to będzie fizycznie, wideomix też streamingowo, tylko tak, wideo, wideomix też nie ma fizycznie, tak, nie ma, po prostu fizycznie, bo nie ma jak zrobić C D winylu, tak, do wideomix, więc nie będzie, tak, e, bo za torba do okładki albumowej wideomix będzie, tak, ale to, e, ale, ale wariantu C D winylowego nie będzie, tak, nie, nie, co to, to nie, ale oczywiście link w biografii, tak, jako produkt wydaniowy, to macie, oczywiście do wideomix do streamingu, tak, to jest tylko do streamingu, ale jako produkt wydaniowy, tak, e, w biografii to macie, tak, zimna herbata fizycznie, e, dobry fakt fizycznie, z lodu wiecie co będzie fizycznie, czego nie będzie fizycznie, to wy wiecie, Lisa się czego bardzo życiowa, życiowa era, tak, mróz, mróz w sercu, zachęcam, wiem, że jesteś, wiem, że jesteście fanami Root from the Vault, tak, słuchacie album wersją, słuchacie epki, słuchacie epki Krystalik, tak, macie pięć, macie osiem, macie czternaście, tak, pięć będzie, pięć fizycznie będzie, spokojnie na C D, na winylu, bluza torba, tak, spokojnie, okładki albumowe, tak, jak i folią oczywiście, e, Lisa Hilwa jak najbardziej, tak, i na Instagramie, na stronie, na YouTube, tak, i to tyle, tak, dobra, bo dobry fakt też, bo dobry fakt, dobry fakt jest, jest tak samo ważny jak Root, więc rozumiecie, bo dobry fakt też oficjalny wariant, tak, perfect cover, tak, tutaj bluza torba, tutaj bluza torba, tak, tutaj C D winyl, tutaj C D winyl, tak, Outnow na Instagramie, na, na, na YouTube, na stronie, tak, zresztą od życia ważności tej ery też były, tak, nieraz, były filmiki z kamery, były filmiki twórcze, tak, były shorty, były inne rzeczy, tak, więc zachęcam do słuchania, dobry fakt też, najnowsza era, tak, życiowa, produkt wydaniowy w biografii też macie, tak, zapisane, więc zachęcam, bo to tam jest i to wszystko, tak, i bo wodne ery są też najważniejsze, tak, to wiecie jakie są ważne, warianty i osobno. Wodna Lilia wariant dwudziestego czwartego lipca, bo w ten dzień, kiedy dwudziestego czwartego lipca, tak, wypadnie druga rocznica płyty Wodna Lilia, wtedy ja zapowiem okładkowy wariant do tej ery, tak, wiecie o co mi chodzi, no właśnie, to co mówiłem kiedyś, prawda? Spokojnie to nie zginie, to też wtedy będzie, tak, a do końca roku wiecie co będzie, do końca roku to wiecie co będzie u mnie, tak, na YouTube, na Instagramie, na stronie, to będzie do końca roku, to będzie dwudziestego czwartego lipca, tak zapowiedziane. I to chyba wszystko z tych rzeczy, bo dobry fakt powiedziałem, tak, zresztą tak, wiecie, że też jest ważne, bo wiecie, że zresztą tak wszystko fizycznie, tak, zresztą tak wszystkie warianty fizycznie, Strona jest wszystkie warianty albumowe fizycznie, tak, bluzowe, torbowe, tak, na jakich folia, tak, winyle, C D, e, tak i to wszystko, dobra? No bo, bo zresztą tak, Lisa Hir, Face też Lisa Hir, tak też ważne, że era, bardzo życiowe, tak, kilka wariantów, tak, utwory, tak, albumy, tak, epki, więc zachęcam do streamingu, bo fizycznie wszystkie warianty albumowe z wersją tak będzie, tak, z, bo, bo, bo pudełek ani do tej ery, ani do tej ery nie ma, tak nie. Ale fizycznie, fizycznie wszystkie warianty albumowe fizycznie będą, tak, trzynaście, osiemnaście, osiem, osiem, cztery, cztery, Strona jest też dwadzieścia, tak, szesnaście, trzydzieści dwa, trzydzieści dwa, tak i pięć, nie? Możecie tylko out now na, na YouTube, na Instagramie, nie, na, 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 na YouTube i na stronie. I to wszystko, tak, lecimy z tym, dobra? No. No to, co chciałem na ten temat powiedzieć, na temat twórczych rzeczy, tak to wszystko powiedziałem, a bo ziemi chyba dzisiaj nie powiedziałem tak dużo, ale wiecie, że to też jest bardzo ważna era. A zresztą macie ocenę, macie wariant, tak, fizycznie będzie to i to, tak, poza torba też tutaj i tutaj, więc spokojnie, tak, e, i to wszystko, tak, lecimy z tym.
Bo tu mamy Hortex owoc, tak, gazowany pomarańcza. No, no wiadomo, że najpierw testujemy napój, bo napój jest to jeszcze pół biedy. E, żelek nie wiem, bo ten żelek się tu musi kleić, nie? No i nie wiem, bo to musi się kleić do tego. Ale mamy banan, mamy smak banana, tak? Dobra. Oczywiście pachnie bardzo fajnie, tak pachnie taki aromat banana, tak, no taki sztuczny banan. Nie, nie, nie pachnie to tak jak banan fizyczny, który ja jem, tak na co dzień, tak jak w formie owoca, tak, bo inaczej żelek, inaczej owoc, ale, ale pachnie ładnie, tak, bo kolor, bo wygląda jak cytryna, tak naprawdę, bo ogólnie ja myślałem, że to jest cytryna, ale to nie jest cytryna, to jest banan. Pachnie oczywiście, tak jak mówię, tak jak, jak taka nuta banana, tak, tylko sztucznego banana, sztucznego banana. No dobra, bo miałem spróbować tego najpierw, ale spróbujemy to, nie? No, bo to mnie bardziej ciekawi, wiecie, nie? No. E, dzisiaj robimy też na malarię, tak? Goła dupa, halo! Do dżungli, nago! No. Nie wiem. Znowu coś, nie wiem. No. To nie do was, nie? No. E, więc oczywiście tutaj próbujemy, tak i... E, środka wam pokazał nie będę, bo... O! Mm. Szczerze, e, dziwnie to smakuje, moi drodzy, bo to smakuje, jakbyście wzięli przeterminowanego banana do buzi i go susali w formie żelka. Naprawdę dziwny ten smak. Myślałem, że to będzie lepsze. Niby trawy nie używa, niby jest ok, ale jednocześnie jakoś nie wiem. Mm. Bo tutaj też wygląda jak pomarańcza, prawda? Bo to jest smak pomarańczowy, w to nie wątpię, ale powiem wam, że i dobry, i niedobry ten żelek Haribo. Nie wiem, mógłby być lepszy, ale jak jest, taki jest. Mm, nie wiem. Jakoś tak, nie wiem, taki dziwny posmak banana, nie? Bardziej wolę banana jako owoc, nie niż żelki. No ale będę musiał zjeść te żelki, nie? No, jak już mam je otworzone. Dobra, przechodzimy do tego, tak? Bo to, ja już otworzyłem to oczywiście, więc spokojnie, tak? My, my naprawdę dzisiaj robimy na pytony siatkowe, tak? Robimy na, na malarię. Pająki, halo! Do kibla nago. <laughs> No. Nie da się, no. Bo tutaj oczywiście tutaj gazowany owoc, tak? I prób, bo pachnie, oczywiście pachnie tak orzeźwiającą pomarańczą, prawda? Pachnie taką orzeźwiającą pomarańczą, gdzie faktycznie czuć tutaj aromat pomarańczy, nie? Że takiej prawdziwej, soczystej, aromatycznej, sztucznej, ale prawdziwej, nie? No. O. To jest na pewno lepsze. Trzy razy lepsze niż ten żelek banana, bo tutaj, bo tam czuć y, główny też posmak banana, oczywiście ja wiem, tam było czuć posmak banana, tak sztucznego, ale to jest o tyle fajniejsze, że to jest w formie napoju, tak, pomarańcza i jest gazowane, to wiadomo, tak, no i oczywiście jest yy, na polecenie, bo bardzo dobre, tak, po, posmak pomarańczy, nie? Wyraźny smak pomarańczy. No dobra, to wszystko z tego filmu, tak, to wszystko, to, to było, to było, tak, to było i to wszystko.